No siema, witam Was już oficjalnie w nowym roku i przychodzę do Was dzisiaj z pierwszą częścią podsumowań czytelniczych roku 2023. Dzisiejszy filmik będzie taki raczej luźniejszy, trochę sobie pogadam o różnych tam statystykach książkowych i tak dalej, około książkowych zmianach, które być może nastąpiły u mnie w zeszłym roku. Po prostu takim szerszym okiem sobie spojrzymy na to, co u mnie książkowo działo się przez cały 2023 rok. Natomiast jako następne filmy oczywiście możecie się spodziewać, nie wiem, w jakiej kolejności będę te filmy wrzucać, bo teraz jestem wreszcie w domu, mogę wrócić do nagrywania i mam w planach właśnie kilka filmów. Ten film, podsumowanie grudnia, najlepsze i najgorsze książki oczywiście z zeszłego roku i jeszcze osobno oczywiście one, nie to, że w jednym filmie zbiorczo, więc nie wiem, w jakiej kolejności te wszystkie filmy będą wychodzić, ale jakoś w tym styczniu na pewno możecie się ich spodziewać, tak samo możecie się spodziewać konfrontacji rocznego TBR-u za zeszły rok. Natomiast wypisałam sobie tutaj kilka punktów, o których chciałabym jakoś wspomnieć, powiedzieć i oprócz tego wzięłam sobie mojego tableta, żeby zajrzeć na Goodreadsa i jakoś sobie też dopowiadać różne rzeczy oczywiście. Czysto statystycznie na Goodreadsie miałam ustawione wyzwanie 130 książek, przy czym ja nie biorę pod uwagę tego, co Goodreads zalicza, czyli Goodreads wrzuca do worka wszystko z datą za dany rok, to znaczy wrzuca i książki, i mangi, i komiksy. Natomiast ja i tak mam swoje osobne kategorie i osobne półki na każdy rok, które obowiązują książki na dany rok i mangi i komiksy na dany rok. Przy czym mangi i komiksy to jest taka kategoria, którą dosyć słabo ostatnimi czasy zapełniam. I to będzie widać też po statystykach. Był taki czas, był taki rok, gdzie tych mang czytałam naprawdę sporo, ale teraz jest ich trochę mniej, natomiast mimo wszystko wrzucam je do osobnego worka, żeby wiedzieć, ile faktycznie książek było przeze mnie przeczytanych w danym roku. I tak na zeszły rok sobie wyznaczyłam wyzwanie, którego nie spełniłam, nawet wliczając w to mangi i komiksy, ponieważ myślałam, że uda mi się przeczytać 130 książek przynajmniej. Nie udało się to. Generalnie po 2022 roku, w którym około 170 książek udało mi się przeczytać, myślałam, że następny rok też będzie owocny. Nie chciałam jakoś wyżej jeszcze stawiać tego celu i bardziej się do tego popychać, żeby tych książek czytać jeszcze więcej, ale też nie spodziewałam się, że w zeszłym roku będą mnie czekały aż dwa dosyć potężne zastoje czytelnicze, które trwały mniej więcej 2-3 tygodnie każdy z nich, a oprócz tego dopełnianie innych ważniejszych rzeczy jeszcze pod koniec roku.
związanych z moimi studiami na przykład, więc tych książek nie było tyle, ile chciałabym, żeby było. Cieszę się, że było ich powyżej setki. No i wiadomo, oczywiście standardowa gadka, nie czytamy na wyścigi i tak dalej, każdy powinien czytać co chce, w swoim tempie, bla bla bla. Natomiast ja się nie ścigam z nikim innym poza sobą samą i w momencie, kiedy mam ochotę sobie pocisnąć z czytaniem, kiedy w jakiś sposób chcę się do tego popchnąć, to będę to robić, ale możliwe, że nie będę tego robić. To wszystko już jest moja jakaś tam prywatna i wewnętrzna kwestia. Jeśli będę chciała się ścigać ze sobą, to będę się ścigać ze sobą, jeśli nie, to nie. Zobaczymy. Jestem dziwną, skomplikowaną osobą. Nieważne. W każdym razie przechodząc już właśnie do tych statystyk. Dokładnie przeczytałam 114 książek z tego, co pokazuje mi moja półeczka książkowa na 2023. Przeczytałam w zeszłym roku właśnie 114 książek, więc nie jest źle. Cieszę się, że było ich powyżej setki, ale było ich poniżej 120, czyli średnia wychodzi poniżej 10 książek na miesiąc, gdzie zazwyczaj przez te poprzednie lata tę średnią udało mi się utrzymywać, natomiast no nie we wszystkich miesiącach. Różne były te miesiące w tym roku, jak już zresztą wspominałam. Przeczytałam jeden komiks i był to komiks Rat Queens, ostatni tom, który miałam na półce, czyli bodajże tom 5, oraz 7 mang, w tym Mashul tom 4 i 6 tomów czarodziejki.net, seria, którą pocisnęłam po prostu w jednym momencie, dosłownie jednego dnia, bo chciałam te mangi sprzedać, więc chciałam tę serię sobie dokończyć, doczytałam ją do końca i sprzedałam. Natomiast co do samego sprzedawania, to jeszcze sobie te kwestie poruszymy później, a teraz zajrzę właśnie bardziej w takie Goodreadsowe podsumowanie i powiem Wam, że byłam na maksa zaskoczona, jak odpaliłam sobie te wszystkie książki i te ogólne podsumowania, które mi tutaj Goodreads sugeruje i już oczywiście wyszłam z tego i teraz nie wiem, jak w to mogę wejść z powrotem. Największym dla mnie zaskoczeniem było to, że pierwszą książką, którą przeczytałam w tym roku, była książka Narodziny Bohatera, bo ja czuję, że czytałam tę książkę, ja wiedziałam, że to jest pierwsza książka roku, ale ja mam takie przeświadczenie, że to działo się wieki, wieki temu, że ja dosłownie byłam przekonana, że to był początek roku 2022, a nie 2023. Tymczasem zaskoczyłam się i tak to wyszło. Nie wiem, czy ta książka trafi do najgorszych tego roku, prawdopodobnie nie, bo z tego, co tutaj widzę, dostała ode mnie 2 1/4 gwiazdki. No niezbyt podobała mi się ta książka. Natomiast co tutaj jeszcze jest? Moja średnia ocen, biorąc pod uwagę wyłącznie te gwiazdki pełne, bo ja jeszcze zawsze dopisuję sobie tam w miejscu na review. Jeżeli to nie są pełne gwiazdki w mojej ocenie, to ja tam sobie zapisuję, czy to są na przykład 3,5, czy 4 1/4, jakoś tak jak sobie to uzupełniam, ale z tych takich całościowych jakby gwiazdek to Goodreads mi wyznaczył, że moje oceny za ten rok średnio wychodzą na 3,7.
Średnia ilość stron w książce to 394, średnia długość. Książka najkrótsza to Piekło w butelkach 96 i najdłuższa książka to Zgliszcza, czyli 912 stron, co mnie w sumie zaskoczyło, natomiast też uświadomiłam sobie, że takie dzieła jak Słowa Światłości czy Droga Królów to były czytane właśnie jeszcze rok wcześniej, więc dlatego tak to wygląda. Ostatnią książką, z tego co wiem, którą przeczytałam do końca w zeszłym roku, była książka Światu nie mamy czego zazdrościć. Zwyczajne losy mieszkańców Korei Północnej. Książka, która znajdzie się w topce, mi się wydaje, natomiast nie wiem, czy tak top of the top, czy w wyróżnieniach spośród najlepszych książek zeszłego roku, dlatego że dostała ode mnie 4,5 gwiazdki. Uważam, że to jest bardzo dobry reportaż, na pewno coś więcej jeszcze Wam o nim opowiem też w podsumowaniu miesiąca. Wydaje mi się, że nie będzie to dużym zaskoczeniem, że w tym roku czytałam sporo fantastyki, fantastyki młodzieżowej, jakiejś takiej i luźniejszej, i troszkę mocniejszej fantastyki. Nie jest to jeszcze taki level fantasy, do którego chciałabym dojść, bo mam na półkach jeszcze takie książki, które wliczają się już w takie no, mocniejsze fantasy, w takie wymagające większego skupienia, zaangażowania i faktycznie rozumienia tego wykreowanego świata i tego wszystkiego. I chciałabym wejść na ten level, gdzie będę czytać te książki i faktycznie będę to rozumieć, nie będę się czuła tym wszystkim przytłoczona. Mam nadzieję, że w nowym roku mi się to uda, bo wydaje mi się, że zeszły rok jednak troszkę mi też otworzył furtkę na zupełnie inne książki, jeżeli chodzi o fantastykę, zupełnie takie rejony fantasy, które wśród fanów gatunku, takich zatwardziałych fanów gatunku są znane, natomiast nie są one na tyle znane mainstreamowo, że się o nich po prostu w book mediach na tyle nie mówi, więc fajnie, że więcej zaczęłam takich rzeczy też czytać, bo to jest faktycznie gatunek, który sprawia mi największą przyjemność i którego czytanie sprawia mi największą przyjemność. Było tutaj też kilka reportaży, na przykład jeden mi się wyświetla, natomiast nie będę o nim teraz mówić, bo on na pewno znajdzie się w topce, bo to była jedna z pięciogwiazdkowych pozycji, których również w tym roku nie było zbyt wiele. Stawiam, że maksymalnie 5, ale wydaje mi się, że mniej, że mogły być 4 książki, które dostały faktycznie 5 na 5, takie solidne, co wydaje mi się nie miało jeszcze aż tak miejsca w zeszłym, znaczy w jeszcze poprzednim roku, czyli w 2022. W 2023 troszkę bardziej zaczęłam się otwierać na literaturę piękną, czy tudzież zwaną literaturą współczesną może. Jakby określając literaturę piękną tym mianem wyłącznie, no to przychodzą jakieś takie konkretne książki do głowy, że nie chcę się plątać za bardzo też w tych definicjach. Mam nadzieję, że wiecie, o co mi chodzi. Generalnie trochę więcej też mi się wydaje, że czytałam książek z literatury azjatyckiej, którą bardzo lubię i lubię sięgać po różnego rodzaju literaturę azjatycką.
Próbowałam wziąć udział w jednym miesiącu azjatyckim w zeszłym roku, właśnie w lutym, i wtedy też kilka takich książek przeczytałam. W tym roku w lutym też bardzo bym chciała wziąć udział właśnie w miesiącu azjatyckim, organizowanym oczywiście przez Agacie z kanału Subiektywnie, którą bardzo pozdrawiam. Ale to, że mnie interesują właśnie takie klimaty wschodnie, że mnie różne kraje azjatyckie interesują, zarówno pod względem kultury, jak i też trochę historii, tego życia w nich obecnie, popkultury, książek wywodzących się z takich krajów, a ostatnio też filmy i seriale troszeczkę częściej oglądam, czy to koreańskie, czy to japońskie. O ile już te klimaty azjatyckie interesowały mnie wcześniej, to mimo wszystko więcej tych azjatyckich książek było w zeszłym roku i mam nadzieję, że w tym będzie ich jeszcze więcej, ale też częściej chodziły mi po głowie, szczególnie chyba w tej drugiej połowie zeszłego roku, książki z literatury pięknej, które wcale z Azją nie mają nic wspólnego. I coraz częściej mam wrażenie, że wpadają mi jakieś tytuły, które chciałabym przeczytać właśnie z takiej bardziej literatury współczesnej, powieści współczesnej, tudzież literatury pięknej, jak już to tam będę nazywać, wszystko jedno, mam nadzieję, że wiecie, o co chodzi. I przez ostatnie 2-3 miesiące naprawdę sporo mi takich książek chodzi po głowie i często mam ochotę po takie książki sięgać, więc wydaje mi się, że te moje horyzonty w zeszłym roku trochę bardziej jeszcze się poszerzyły i być może będą poszerzać się również teraz. Wydaje mi się, że bardzo mało powieści grozy w ogóle czytałam w zeszłym roku. Może jedną, która miała być z literatury grozy, ale ostatecznie groza tam była bardzo znikoma. W ogóle mój pies śpi na mojej bluzie i tutaj po prostu dopełnia ładnego kadru, więc dlatego stwierdziłam, że będę stąd nagrywać. I chyba to tyle, jeżeli chodzi o taką... Nie, jeszcze jeden zbiór opowiadań grozy czytałam. Ale dobra, z takiego przeglądu Goodreadsowego, no to wydaje mi się, że za wiele tutaj do gadania więcej nie mam. Tak luźno jeszcze nawiązując, co się w moim książkowym życiu zmieniło, bo mam wrażenie, że w ogóle zeszły rok był mocno przełomowym, jeżeli chodzi o różne rzeczy w moim życiu. Bardzo się cieszę z tego powodu i mam nadzieję, że kolejny rok będzie jeszcze bardziej przełomowy, owocny i że różnego rodzaju zmiany i doświadczenia będą jak najbardziej dla mnie korzystne i życzę Wam tego również. Natomiast tak trzymając się książek i stricte książkowo do tego podchodząc, przeszłam pewnego rodzaju mimo wszystko rewolucję, jeżeli chodzi o moje książkowe życie, ponieważ mniej więcej od kwietnia, jeżeli nie wiecie, zaczęłam bardzo intensywnie wyprzedawać książki, mangi, komiksy, wszystkie takie literackie rzeczy, które miałam. Prowadziło to do większych pustek na moich półkach, doprowadziło to do rozbioru największego regału, który stał u mnie w mieszkaniu, nie licząc oczywiście tych półek, które są nade mną, bo one chyba zawierają najwięcej książek. Natomiast z takich regalików, no to to było największe książkowe miejsce i zostało opustoszałe.
I generalnie zaczynając, może nie zaczynając rok, nie pamiętam, z jaką ilością książek zaczynałam rok, natomiast do tego kwietnia mniej więcej pamiętam, że ilość tych książek, które posiadałam, to było 1280 około, także już zbliżałam się do 1300 książek. Na ten moment, jeśli dobrze pamiętam, sprawdzałam to kilka dni temu, jak jeszcze wystawiałam kolejne rzeczy na sprzedaż, kolejne książki. Na ten moment książek w mojej biblioteczce jest 670, więc prawie, prawie połowa tego, co było jeszcze do kwietnia. Szczerze mówiąc, nie mam pojęcia, jak to się stało. W pewnym momencie coś po prostu zaskoczyło w mojej głowie. I chyba różnego rodzaju większe zmiany, które następują u mnie w głowie, w sposobie myślenia i po prostu w życiu, to są takie niespodziewane momenty z dnia na dzień, że coś mi po prostu w głowie zaskoczy i idę za tym. I często się okazuje, że to była dobra decyzja. Teraz jestem bardzo zadowolona z tej decyzji. Nie mam potrzeby kupowania książek. Przez ostatnie miesiące tych książek trochę do mnie przybyło, ale najwięcej to było książek współpracowych. Natomiast sama przez ostatni czas, 4-5 miesięcy, to kupiłam może z 4 książki, więc nie jest to dużo, jak na ilości, które ja kupowałam. Biorąc pod uwagę też to, że w przeciągu 3 lat, mam wrażenie, do tego momentu mniej więcej, gdzie te książki zaczęłam sprzedawać, to w przeciągu jakichś tam 3 lat tych książek zgromadziło mi się 800 chyba. I w momencie, kiedy zaczęłam po prostu kompletować listę i cały spis książek, jakie mam na półkach, i potem dodawałam kolejne kupowane, no to około 800 mi ich przybyło. Mang też trochę wyprzedałam, mang też już w ogóle nie kupuję, co nie wiem, czy się zmieni. Troszkę mi jest szkoda pieniędzy na mangi, bo mangi są drogie, a czyta się je momentalnie. Natomiast chciałabym różne serie mangowe też kontynuować, jeżeli chodzi o czytanie. I tutaj nie mogę za bardzo posiłkować się biblioteką niestety i to jest ten minus, bo kolejna rzecz, która się poniekąd zmieniła, a właściwie odnowiła w zeszłym roku, to to, że zaczęłam częściej odwiedzać biblioteki i dużo książek czytam z biblioteki, ale też zaczęłam ogólnie więcej czytać e-booków i troszkę intensywniej już korzystam z tego mojego Legimi niż do tej pory, bo zazwyczaj jednak jak już sięgałam po Legimi, to żeby posłuchać sobie czegoś w audio. E-booki czytałam rzadko, czasami gdzieś tam właśnie, kiedy nie miałam książki ze sobą, ale teraz dużo więcej mam książek poodkładanych właśnie w e-booku, także w momencie, kiedy będę chciała coś przeczytać, a nie znajdę tego w bibliotece, będę miała opcję przeczytać to w e-booku, to to po prostu zrobię, bo wcześniej jakoś bardzo mocno trzymałam się tych książek papierowych, a teraz Wszystko mi się zmienia. I jeżeli chodzi o takie zmiany czytelnicze, które mogą nastąpić w przyszłym, znaczy już w obecnym 2024 roku, mam przez ostatnie dni znaczne sygnały, że kolejna rzecz może mi zaskoczyć w głowie, to znaczy czuję, że to może być rok DNF-ów i że mogę zacząć robić faktycznie aktywnie DNF-y. I z jednej strony to jest takie bardzo logiczne i takie podejście, które no powinno się mieć, no bo jeżeli ma się naprawdę duże ilości książek w głowie, które chce się przeczytać, a jednak tak małą ilość czasu w życiu i jeszcze wychodzą kolejne książki i tak dalej, no to jakoś ten czas na te książki trzeba sobie rozsądnie gospodarować. I tak też stwierdziłam, ostatnio właśnie DNF-ując jedną czy dwie książki i teraz mając na względzie i rozmyślając nad DNF-em kolejnych, że po prostu może to będzie mądrą decyzją i w sumie już bardziej się godzę z tym, żeby nie doczytywać książek do końca. Natomiast to jest też taka rzecz i taka decyzja, do której chyba musiałam dojrzeć, że nie muszę kończyć książek, nie muszę ich doczytywać do końca, dlatego że mnie wcześniej mocno wstrzymywało takie przeświadczenie, że jeżeli nie skończę książki jakiejś, to no nie mogę dać jej oceny, bo jej nie przeczytałam tak naprawdę do końca. Nie do końca mogę się o niej wypowiadać, mogę się wypowiadać tylko o jakimś ułamku, a ja bardzo chcę mieć te książki zaliczone, jako przeczytane, wrzucić je sobie w statystyki. I w tym momencie zaczynam mieć na to wyrąbane, na takie dokładne statystyki, dokładnie przeczytanych od deski do deski książek i po prostu w tym momencie no, natykam się na takie książki, które nie interesują mnie wystarczająco, żeby chcieć dowiedzieć się, jak się to wszystko skończyło, a w związku z czym chcieć czytać je dalej. Że być może one nie są jakieś złe i tragiczne, ale nie są dla mnie w najmniejszym stopniu przyciągające i angażujące, w związku z czym po co je czytać i kończyć i tracić na to czas, tym bardziej, że nie chce mi się ich czytać, a skoro już je zaczęłam, to nie chcę zaczynać 10 kolejnych książek, które być może byłyby dużo lepsze, dużo bardziej warte tego mojego czasu czytelniczego. No więc DNF, najłatwiejsze rozwiązanie i myślę, że będę mocniej skupiać się na DNF-owaniu książek, których czytanie mnie no, nie przynosi mi satysfakcji, nie przynosi mi żadnej przyjemności, żadnych, nie wiem, korzyści, które nie interesują mnie, które po prostu sprawiają, że jakkolwiek by się nie zakończyły i cokolwiek tam jeszcze dalej by w nich było, nie interesuje mnie to, no to czemu by ich po prostu nie odłożyć? I w związku z czym myślę, że będę musiała nauczyć się, żeby Przy podsumowaniach miesięcznych, oprócz tych książek przeczytanych, jednak przypominać sobie, zaglądać do mojej zakładeczki, do mojej kategorii, którą też sobie wyrobiłam właśnie na Goodreadsie, na DNF-y i żeby Was poinformować też na koniec miesiąca, jakie książki w danym miesiącu zdNF-owałam, że nie tylko powiedzmy przeczytałam 5-6 książek, bo tyle przeczytałam w całości, ale w międzyczasie próbowałam z 4 czy z 5, nie zainteresowały mnie i do widzenia. Więc jeżeli chodzi o takie jakieś postanowienia noworoczne, czysto książkowe, no to DNF-ować książki, które mnie nie interesują i po prostu przechodzić do kolejnych. Tym bardziej, jeżeli są to książki z biblioteki, tym bardziej, jeżeli to są e-booki, za które teoretycznie no nie płacę, bo płacę za cały pakiet, w których są też inne, bardziej wartościowe, bardziej mnie interesujące i które bardziej mi się mogą spodobać. A poza tym ja sprzedaję teraz już moje książki, więc jeżeli też z mojej kolekcji będą takie, które no nie będą mnie interesować i będę chciała je odłożyć, to będę mogła je też od razu sprzedać i tyle. Dalej zamierzam w tym roku odwiedzać biblioteki. Ustawiłam sobie tak czysto teoretycznie wyzwanie na Goodreads, żeby przeczytać 100 książek. Myślę, że to jest do spełnienia, chociaż no, wszystko jest bardzo zmienne i to mi zeszły rok bardzo pokazał. Więc zobaczymy, jak to będzie, ale to jest takie dosyć umowne. Jeżeli będę miała ochotę czytać więcej, będę czytać więcej i będę się popychać do tego, żeby czytać więcej. Na ten moment chce mi się czytać, ale też przez ostatnie dni bardziej na przykład mam ochotę na mangi, więc sięgam sobie bardziej po mangi. No ale z takich postanowień, jakie książki czytać, w jakich ilościach i tak dalej. No fajnie, jakbym się utrzymywała w tych 10 książkach miesięcznie, ale też się nie będę spinać do tego, bo ostatecznie sobie i tak tego nie przeliczam i na koniec miesiąca wychodzi, czy to się udało, czy się nie udało, no i co ja potem mogę już z tym zrobić? Nic nie mogę z tym zrobić. Ale tak, to w sumie chyba wszystko, jeżeli chodzi o takie ogólne informacje co do zeszłego roku czytelniczo. Jeżeli jeszcze o czymś ważnym zapomniałam, no to dopowiem to po prostu w kolejnych filmach podsumowujących. I tak ten film wyszedł mi dużo dłuższy niż zamierzałam. Miałam wrażenie, że usiądę i przez 15 minut będę gadać trochę o statystykach, trochę o tym, co się pozmieniało czytelniczo i tyle. Wiem, że ten film może nie był na tyle interesujący, jak będą te kolejne właśnie o najlepszych i najgorszych książkach, ale jeżeli go oglądaliście i obejrzeliście do końca, to i tak Wam bardzo dziękuję i mam nadzieję, że Wam się podobał. Dajcie znać, jak Wam książkowo minął zeszły rok. Jeżeli liczycie sobie książki, no to możecie mi podrzucić jakieś swoje statystyki, albo jeżeli coś właśnie z jakimiś książkowymi, okołoksiążkowymi działaniami w Waszym życiu się zmieniło, tak jak u mnie ze sprzedawaniem książek, z chodzeniem do biblioteki, z czytaniem e-booków, czy teraz z DNF-owaniem, to też dajcie mi o tym koniecznie znać. No i dajcie mi znać, czy Wy na przykład porzucacie książki i czy macie taką silną wolę, czy jednak ciągnie Was dalej do tego, żeby książkę, którą już w jakimś większym stopniu przeczytaliście, mimo wszystko doczytywać do końca. A tymczasem ja się z Wami żegnam. Jeszcze raz dziękuję Wam za oglądanie. Do zobaczenia następnym razem. To pa!